Siemano, tutaj TheGameRobson. Yy, witam was w audiologu, część czwarta, jeśli się nie mylę. Tak, część czwarta. To tak, mamy pięćdziesiąt dwa, nie jestem na swoim kanale, jestem na RaptorAp, ale um, może się przeloguję. Dobra, zresztą, mam tam około sześć tysięcy wyświetleń, dzięki bardzo. Yy, to tak, yy, mam, zacząłem serię z Fun M T dwa, zrobiłem live'a. Yy, już mam część drugą, pokazywanie kulturki W P, Minecraft, zapowiedź za jakiś, za jakieś trzy cztery dni. Yy, poradniki wejdą. Audiolog to jest taki zwykły audiolog, karaoke party, Windows siedem. Zagrajmy z Marcinem Survival rozpierdalać, wątpię, żeby powstała znów, bo save'a nam gdzieś wcięło i ym, yy, umiem tworzyć swojego serwa, heheszki, ale to nie znaczy o to, przechodzę mutację, więc dla was lepiej. To tak, zagrajmy z Markiem, może powstanie. Um, audiologii, zagrajmy z Markiem, prezentacja serwera będą. Y, przygody z Kamerion, o, o może, może, jednak może tutaj wbiję. Gry i gierki Angry Birds Space zakończymy. Znaczy ja tak mówię, ja nie będę tego usuwał, bo dużo wyświetleń jest za to. Zagrajmy w G T A trzy, nie powstanie już. Przygody z Kamerion, jak mówiłem. Śpiewanie wątpię. Minecraft przygody, bo wątpię. Motocross wątpię, chociaż jak widzę dużo wyświetleń, to możliwe, że powstanie. Takie P V P na serwerach Minecraft będą, oczywiście. Pokazywanie ekulturki W P do P V P jeden. Um, nie chce mi iść. Mam tam trzynaście subskrypcji, a nawet i czternaście. Um, chwila, bo tutaj... O, dobra. Jest lepiej, jest cool. Pokaż więcej. O, przygody z Metin dwa może powstanie, ale to był chyba P L. Jak się nie mylę. Gry i gierki nie powstanie, nie powstanie, może powstanie, bo tutaj mamy pierwszy dopiero.
Więc może powstanie, Need for Speed nie powstanie, Z- y, G T A nie powstanie, Need for Speed nie powstanie, G T A nie, Minecraft prezentacja powstanie owszem, G T A trzy nie powstanie, Escape powstaną, Pokaz fajerwerku powstaną za dwa trzy miesiące następna, ale to będzie chyba na Minecrafcie albo na własnym serwerze, który utworzę wkrótce. Minecraft Escape będzie. Y, Suffering odpuśćmy. Prezentacje będą. Yy, tu było akurat z Groam jeden pięć sześć coś tam. Yy, zagrajmy Minecraft Igrzyska Śmierci prawdopodobnie będą, G T A nie, Suffering nie. Jak stworzyć różne bossy będą i zagrajmy w Minecraft nie będzie. Tak jak podawałem wam tutaj chyba, yy, tu. Yy, podawałem wam yy, różne, <clears throat> różne tam porady, że Minecraftów survivalów nie będzie. Może tam z innymi. Chcę, zobaczcie ten oto filmik. Tam będzie wszystko. Okej, ja się z wami żegnam. Może, yy, znaczy zaraz nagram. Zagrajmy Fun M T dwa, sławny serwer. To będzie część trzecia. Dru-, no, trzecia. Okej. Dzięki za oglądanie, subskrybuj, oceniaj, dawaj łapkę w górę. Za dwa lub trzy dni będzie konkurs sześć tysięcy wyświetleń, jak zdobędziemy oczywiście. I mam nadzieję, że będzie dużo ludzi. Subskrybuj, oceniaj, dawaj łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Był z wami TheGameRobson. Na razie wszystkim cześć.